Pilska Telewizja Wirtualna. Oferujemy tanią i skuteczną reklamę. Zadzwoń 502 314 930.
Studio Foto Wideo zaprasza. Film i zdjęcia z waszego ślubu i wesela. Zapraszamy na naszą stronę.
Sklep muzyczny Demo oferuje szeroki wybór gitar klasycznych, akustycznych i elektrycznych, instrumentów klawiszowych, perkusyjnych, efekty gitarowe, kolumny głośnikowe i wzmacniacze. Piła, ulica Budowlanych 11. Zapraszamy na naszą stronę internetową www.sklepmuzycznydemo.pl.
Nowo powstałe studio piosenki zaprasza dzieci i młodzież na zajęcia wokalne prowadzone przez doświadczonego nauczyciela śpiewu. W programie nauka piosenek, ćwiczenia dykcyjne, oddechowe, emisja głosu, ruch sceniczny. Możliwość nagrania własnego teledysku.
W Urzędzie Miasta odbyło się dzisiaj spotkanie z przedstawicielem Dyrekcji Regionalnej Dróg i Autostrad, na którym obecna była także Bożena Przewoźna. Rozmowy dotyczyły budowy drogi S11, która ma m.in. stanowić obwodnicę Ujścia. Czy taka obwodnica jest potrzebna?
Jak najbardziej.
Dlaczego?
Bo jest tutaj za duży ruch.
Hałas, nie przeszkadza pani hałas?
To znaczy ja mieszkam trochę dalej, także hałas do mnie nie dociera, ale na pewno tutaj mieszkańcom przeszkadza.
Nie przeszkadza pani ten hałas?
Nie, mi nie przeszkadza. Nie, nie, nawet mojemu dziecku nie, bo zaraz będzie spało, nie.
No bo ja tutaj mam handel, a to wszystkie pójdą dookoła i...
Ale zatrzymują się tu samochody?
No, sporady, to na pewno w okresie letnim.
A ten hałas dla mieszkańców jest uciążliwy?
O, no na pewno. Przecież tu się wszystko trzęsie, jak jadą. Tu klienci stoją czy coś i u mnie nawet to wszystko tak chodzi.
To jest bardzo uciążliwe, bardzo duży hałas, bardzo często jest ta droga nieprzejezdna i jak najbardziej obwodnica powinna być wybudowana jak najszybciej. Dawno powinna być.
Na co dzień jestem dyrektorem Wydziału Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej Urzędu Miasta w Poznaniu.
A, co dzisiaj uradziliście?
To znaczy najważniejszą rzecz poprosiliśmy przedstawiciela Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad Oddział w Poznaniu o przedstawienie właśnie tego odcinka dotyczącego obwodnicy Ujścia i Piły. Ponieważ wiemy, że akurat ten obszar Natura tu jest bardzo trudny, było kilka wersji opracowań i chcieliśmy wiedzieć od pana dyrektora bezpośrednio, na jakim etapie są te dokumenty, bo nie ukrywamy, że jeżeli dokumenty już są, łatwiej startować o pieniądze, jeżeli mamy gotowy dokument, w razie czego pozwolenie na budowę idziemy z drogą, tak? I dowiedzieliśmy się, że Generalna Dyrekcja Ochrony Środowiska nie zaakceptowała Na pewnym odcinku przebiegi trasy S-11 ze względu właśnie na te siedliskowe uwarunkowania natury. To znaczy chodzi o rośliny, bo tam, gdzie jest ptactwo, zawsze jest łatwiej z tym przejściem, natomiast tam, gdzie są rośliny, tak zwane siedliskowa natura, tam jest zawsze gorzej. I muszą opracować kolejną wersję, która jest już wytyczona, jest przygotowywana, jest zlecona na zewnątrz i pan dyrektor uważa, że w przyszłym roku, kiedy spełnią to, pokażą trasę, która na pewno trzeba ją opracować, ale która nie może być ze względów racjonalnych, ekonomicznych zaakceptowana, żeby minąć cały obszar Natura. To się po prostu nie da. Także ta wersja jest potrzebna do opracowania po to, żeby ktoś do góry odpowiedni powiedział nie ze względu na racjonalność wydawania pieniędzy. I to jest też podstawa, że Generalna Dyrekcja Ochrony Środowiska ten przebieg na tym trasie natury zaakceptuje z tym wejściem częściowym w naturę.
Nie rozważa się innego przebiegu obwodnicy Piła Ujście?
No to znaczy, to będzie troszeczkę inny przebieg, natomiast nie będzie, ale wersja
Bo tam było kilka wersji.
O tym ja powiem.
już jest zdecydowana i tu pan prezydent dokładnie powie, jaka jest zdecydowana, natomiast taka wersja, trzeba pokazać taką wersję, która omija zupełnie obszar Natura, żeby pokazać jej nieracjonalność i nawet powiedzieć, że jej nie można traktować jako wariantu, ale to się w formie opracowania na dzisiejszy dzień musi pojawić.
Czy jak długo będziemy jeszcze czekać na S-11?
To znaczy, ja muszę Pani powiedzieć, że biorąc pod uwagę środki finansowe Skarbu naszego państwa, to jeżeli dokumenty będą w przyszłym roku, to ja myślę, że trzeba myśleć po 2014, czyli w kolejnej puli środków na kolejne lata, że będzie realizacja budowy. Także mamy czas na dopięcie dokumentacyjne.
Ja muszę powiedzieć, że to dzisiejsze spotkanie tutaj, posiedzenie zarządu i informacja, jaką przedstawiła Generalna Dyrekcja, no jest dla mnie takie przełomowe, bo przez cały czas dotychczas i te prezentacje, które żeście Państwo tam w różnym czasie i na różnych spotkaniach oglądali, to dotyczyły jak gdyby odrębnych dwóch odcinków obwodnicy, bo zaawansowane było postępowanie lokalizacyjne, jeśli chodzi o ten wariant od Chrustowa do rzeki Gwdy i taki pusty jeszcze odcinek od rzeki Gwdy do węzła Koszyce, bo ta jedenastka przecież wychodzi na Koszalin i ta część miasta Piły no, była taka nieokreślona. Dzisiaj no, w tej prezentacji już Generalna Dyrekcja pokazała cały ten przebieg obwodnicy i poinformowała nas, że po pierwsze została zakończona inwentaryzacja przyrodnicza, co daje przesłanki już, żeby projektanci mogli i ingerencję przebiegu w obszar natury i szukać rozwiązań, jak i no, wszystkie elementy środowiskowe, jak i w tym postępowaniu środowiskowym uwzględnić oraz no, skalkulowali wstępnie koszt całości, tak jak w tym W pierwszym dotychczasowym odcinku Chrustowo-Rzeka, tak w skrócie to będę nazywał ten odcinek, to był rząd 500 milionów, tak, i to było 15,2 kilometra. Tak, te 2,6 kilometra teraz jest dodane i to łącznie jest koszt około 800 milionów złotych na długości blisko 18 kilometrów. Taką długość będzie miała już pełna obwodnica miasta Pile. Czy ta koncepcja, którą tu Państwo widzicie, gdyby kończy się tu na rzece Gwdzie, na tej północnej części, na moście, ponieważ przebieg dziesiątki, no, na tych konsultacjach, które oddział szczeciński Generalnej Dyrekcji swego czasu tu w Pile prezentował i rozwiązania już samego węzła Koszyce należą do tych rozwiązań szczecińskich.
Na moście. Wcześniej były.
Ale one również może tak w takim zderzeniu nasz laików z tym problemem no, budziły pewne kontrowersje, to mój pogląd jest taki, że ten węzeł no, ma swoją dużą i rangę, i wielkość, że spokojnie przejmie ruch z obu dróg szybkiego ruchu i bezkolizyjnie, płynnie ten ruch będzie przechodził z jednej drogi na drugą.
Ale tam też jest problem Natury 2000.
A wszędzie jest problem natury. No, Piła jest otoczona Naturą 2000. Ostatnie decyzje jeszcze zwiększyły ten zakres i na tych rysunkach, które dzisiaj tu z tego projektu prezentowali, no to jak się popatrzy na tą mapę, to wszędzie jest Natura 2000. No nawet tu taki był dylemat dyskutowany, że z tego węzła Koszyce, no to by trzeba gdzieś tu się przez te całe lasy przebić i że to będzie jakiś problem, ale Natura 2000 to nie jest taka forma ochrony, która wyklucza wszelkie przedsięwzięcia tam, czy lokowanie tam przedsięwzięć. To jest tylko no, szczególna ochrona. Ona ma nas, inwestora, skłaniać do należytych rozwiązań, ale nie, że no, sparaliżujemy nasze życie. No.
Pilska Telewizja Wirtualna. Oferujemy tanią i skuteczną reklamę. Zadzwoń 502 314 930.